Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Lab, dzisiaj w wersji light i dzisiaj szybkie spojrzenie na ekosystem Kadena, na kryptowalutę, podstawowe informacje o tym ekosystemie, podstawowe parametry, kurs i tego typu rzeczy. Zaczynamy! Na początku krótki disclaimer. Pamiętajcie, po pierwsze, nie jest to materiał sponsorowany. To, że on się wyświetla jako sponsorowany na YouTubie, to jest tylko tego, z tego powodu, że plansza partnerów, partnerów kanału się wyświetla na początku i na końcu filmu. Nie dostałem żadnych pieniędzy, żadnych innych środków, żadnych korzyści nie otrzymałem za przeprowadzenie tego researchu. Zresztą jak w Mike's Labie. Staram się wszystkie researche prowadzić tak samo, przedstawiać podstawowe parametry. Ja do niczego Was nie zachęcam, mam kompletnie gdzieś, co Wy z tym tematem zrobicie. Przedstawiam Wam informacje, jeżeli komuś się to przyda, to super. Wszystkie przedstawiane tutaj informacje nie są poradami inwestycyjnymi, są to podstawowe informacje o projekcie, znalezione w internecie i tak dalej. Teraz już można przejść do samej Kadeny, zanim przejdziemy do strony internetowej. Co to jest w ogóle Kadena? Jest to blockchain pierwszej warstwy. Co ciekawe, o hybrydowym konsensusie to jest połączenie Proof of Work, a także D A G-a, czyli skierowanego grafu acyklicznego, znanego między innymi z I O T. Chodzi tutaj o zwiększenie skalowalności, czyli połączenie tradycyjnego miningu Proof of Work, oczywiście blockchain pierwszej warstwy, to jest, można powiedzieć, główny, główny tutaj produkt, czyli zbudowanie sieci do przesyłu danych. Kadena twierdzi, że jest w stanie zapewnić bezpieczeństwo na miarę sieci Bitcoina, to jest ciekawe. I co ciekawe, jednocześnie oferując bardzo dużą przepustowość, dzięki czemu blockchain jest zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla programistów, czyli można na tym blockchainie budować. No tak Kadena twierdzi, że z połączenia Proof of Work'a z D A G-iem można zbudować coś użytecznego. Ekosystem Kadeny może działać zarówno jako publiczny, jak i prywatny blockchain, czyli można sobie tutaj ustalać, co chcemy na tym zbudować. Infrastruktura jest oczywiście zdecentralizowana na tyle, na ile jest zdecentralizowany internet i oczywiście chodzi tutaj o masową adopcję. Pod tym kątem jest ten ekosystem zbudowany. Obiecują oni, pamiętajcie, że to są wszystko ich obietnice, że ma być przemysłowa skalowalność, to jest bardzo fajne hasło, która ma umożliwić wspieranie globalnych ekosystemów finansowych i może być skalowana w razie potrzeby. Tutaj podejrzewam, że chodzi o D A G-a. D A G teoretycznie, nie będziemy wnikać w to, to co to jest skierowany graf acykliczny, czyli D A G. Możecie sobie o tym poczytać w internecie, ale generalnie im więcej, im większa sieć, tym, tym szybciej będzie się to rozwijać i tak dalej. Tam jest problem oczywiście z konsensusem i tak dalej. Co ciekawe, jednocześnie bardzo fajne zielone hasło, energooszczędność na dużą skalę, tak i wiele transakcji przy tym samym nakładzie energii, co Co w stosunku jest różnicą do Bitcoina. Bitcoin jest energożerny. No to jest dosyć ciekawe. Kadena oferuje kryptowaluty, która, kryptowalutę właściwie, która, czy kryptowaluty, które pozwalają firmom płacić opłaty za gaz swoich klientów. O, to jest bardzo fajny temat. I eliminować oczywiście problem związany z wdrażaniem blockchainów do biznesu, czyli firma, tworząc jakieś tam kryptowalutę, może pokrywać koszty transakcyjne. I co ciekawe, Kadena już skalowała swoją sieć z dziesięciu do dwudziestu blockchainów. W razie potrzeby może zrobić to ponownie w przyszłości. No i oczywiście dodatkowo jest druga warstwa, czyli prywatny łańcuch bloków, który nazywa się Kuro, który obsługuje do ośmiu tysięcy transakcji na sekundę w pięciuset węzłach, czyli to jest, to jest warstwa druga. No i jeszcze z takich podstawowych informacji, powstała w dwa tysiące szesnastym roku. Tak jak mówiłem, w pierwszej warstwie połączenie Proof of Work i D A G A, w drugiej warstwie jest to Kuro. Całkowita liczba monet to jest jeden miliard, w obiegu jest w tej chwili sto osiemdziesiąt pięć milionów. Oczywiście w momencie, gdy zbierałem te dane, emisja tokenów na starcie to było dwa, dwa miliony miesięcznie, tak? dwa przecinek zero osiemnaście dokładnie. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jest jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć miliona miesięcznie. Czas emisji sto lat, górnicy dostaną siedemset milionów. Platforma dostanie dwieście milionów przez dziewięć lat do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, trzydziestego, przepraszam, roku. Inwestorzy sześćdziesiąt milionów, advisorzy trzydzieści milionów tokenów. No i generalnie rzecz biorąc, spalone na starcie zostaje dziesięć milionów. No to jest ciekawy temat. siedemdziesiąt procent trafia do górników. Tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. Teraz przejdźmy sobie już na, na stronę Kadeny, czyli e, strona, mamy grafikę, tak, tutaj zbuduj ekosystem Kadena Eco, community, czyli społeczność O i tu jest jeszcze oczywiście kontrakt i są różnego rodzaju dokumenty. W dokumentach mamy całe, słuchajcie, mm, całe tutaj mamy informacje, tak, pełna dokumentacja Kadeny i to muszę przy, przyznać, że mi się podoba. Są white papery, więc więcej niż jeden, czyli zobaczcie overview, Chain Web Pact, Kuro. E, dodatkowo możemy sobie powiedzieć o giełdach, o portfelach, też o czym jest Kadena, tak, ten token K D A i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając do strony, e, zobaczcie, są programy grantów, to też jest fajne, jest inkubator, jest akcelerator, jest oczywiście R and D, a także jest fundusz venture. E, aby wspierać projekty, które są budowane na tym ekosystemie, można zgłosić się po grant. Jadąc sobie dalej, e, tu mamy oczywiście ekosystem, zobaczcie, co tutaj nam można powiedzieć, cały ekosystem, na czym to właśnie mm, polega, różne projekty, tak, jakie giełdy, jakie giełdy w różnych kategoriach, KuCoin, Gate kropka i o, o tym może troszeczkę później. E, Ledger, Flux, Polkadot, tym oni, można powiedzieć Terra, to już <laughs> powinni usunąć. E, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kompletny pakiet, tak? Kadena jest jedynie platformą, która oferuje kompletną, zdecentralizowaną infrastrukturę, tak? DeFi, N F T-ki, płatności, interoperacyjność, różnego rodzaju przekaźniki, governance i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mamy też ostatnie newsy.
E, no i oczywiście tu znowu grant i tu podstawowe informacje, są wszystkie media społecznościowe, jest Explorer bloków i tak dalej. E, może teraz do samego, do samego white papera. Miałem go przygotowanego. E, tu jest, aha, tutaj są dokumenty, proszę bardzo, podstawowe informacje, tak, Chainweb, czyli Kadena, e, pierwsza warstwa protokołu blockchaina Kadena, tak, tutaj zobaczymy, można wideo sobie zobaczyć, informacje Chainweb, Chainweb Layer jeden, tu właściwie zobaczcie, read the white paper, tu można sobie przeczytać white paper, tak, e, wypuszczony jest już wersja jeden trzy w lutym dwa tysiące dziewiętnastego, zobaczcie, Will Martino i Stuart Popejoy. No i tu jest wszystko opisane, white paper ma, słuchajcie, siedem stron, także nie byli zbyt wylewni. E, ogólny opis, e, jak to ma właśnie działać. Zobaczcie, korzeń Merkla, tak, hash A B, hash C D i tak dalej, i tak dalej są transakcje, czyli drzewo, drzewo haszy zhaszowane, jak mawiał bardzo zły moderator. E, no i te wszystkie oczywiście interoperacyjne z innymi blockchainami, tak, poprzez S P V-ki. Są inne też dokumenty, tak, white paper Chainweba i tak dalej. Kilka white paperów jest, to jest fajny, to jest fajny temat. Oczywiście mamy też Pactu white paper i mamy white paper Kuro. Wszystkie dokumenty są dokumentacyjnie, wygląda to całkiem, całkiem fajnie. E, teraz tak, co tu było, to już było wcześniej. E, jest oczywiście GitHub, tutaj są publikacje, e, są publikacje kodu, tak można sobie prześledzić, jak to właśnie, różne paczki, jak wygląda to. No generalnie tutaj ja powiem szczerze, nie jestem jakimś tutaj mm, specjalnie, nie jestem specjalnie jakimś tam, można powiedzieć, GitHubowcem. Są jakieś pull requesty, tak, co tu się dzieje. Zobaczmy teraz, czekajcie, code. I teraz chciałem zobaczyć, chciałem zobaczyć właśnie, gdzie to będzie. To jest dokumentacja, kontrakt. Gdzie tu będzie ten, jak to się nazywa? Zobaczcie, no releases, tak, description, licencja Apache dwa zero, jedna gwiazdka, siedemnaście forków, sześć, obserwuję. Actions, tak, czy tutaj jest, nie, to nie to. Insights, możemy sobie popatrzeć, no powiem szczerze, powiem szczerze, nie ma tutaj jakiegoś, yy, są issues, nie ma żadnych zgłoszonych, nie dzieje się tu jakoś specjalnie dużo. Wszystkie rzeczy były aktywowane e, cztery miesiące temu, tu są dokumenty, tak, no dokumenty to wiadomo, tak, tu jest yy, oczywiście źródło, tak, jakieś strony, pluginy, komponenty, ale to jest coś mi tutaj, coś mi tutaj nie, nie pasuje, tak, coś mi tutaj nie pasuje. Kadena Community, wejdźmy tutaj, a tutaj mamy, o, o to mi chodziło, miałem źle, zły link wpisany, no i tu widzimy, że ostatnia aktualizacja dokumentów dwa dni temu, to jest Takes Tester, tak, transfer e, JavaScript, także coś dwadzieścia pięć dni temu. Jakiegoś specjalnie ruchu tu tutaj ja nie widzę. To żeby nie było wątpliwości. Jeśli chodzi o Medium, Jeśli chodzi o Medium, no to tutaj generalnie są artykuły. Ostatni dziewiątego czerwca, czyli przed chwilą. Wszystkie dokumenty tutaj są o grantach, możecie poczytać. Telegram jest, Telegram i tak dalej, nie będę pokazywał, bo jeśli chodzi o media społecznościowe, o tym nie wspomniałem. To mamy Twittera, Telegrama, Discorda, Medium, YouTube'a, LinkedIn, ten, o Jezu, GitHub, a to jest Reddit, dobrze pamiętam? Tak, Reddit. Także na Medium są artykuły. Jeśli chodzi o Twittera, dwieście dwadzieścia dwa tysiące obserwujących, załączony w wrześniu dwa tysiące szesnastego roku, oczywiście jedyny Proof of Work blockchain, który się skaluje. No to jest bardzo marketingowe hasło, które ma tyle wspólnego z prawdą, co Łukaszenka z demokracją, także jasno trzeba powiedzieć. I zobaczcie, gość, który stworzył pierwszy blockchain J P Morgana i pomagał wystartować grupie krypto, grupie krypto w S E C u. Także fajne, fajne chwalenie się tutaj. Mapa drogowa. Mapa drogowa. Zobaczcie, co zostało ukończone tutaj i nadchodzące milestone'y. Spisane w punktach, powiem szczerze, widziałem lepsze mapy drogowe. Yy, trzeba jasno powiedzieć, że ta mapa drogowa dupy nie porywa, nie ma postępu, tak naprawdę nie wiadomo, tu, co, tu są poopisane wszystkie artykuły, ale ta mapa drogowa to jest taka, jakby tutaj Krzysiu z Majorem po prostu we dwójkę na szkolnej robili, także słabo, słabo to wygląda, jeśli chodzi o community, to możemy, tutaj są wszystkie media społecznościowe, tak, jak uruchomić węzeł i tak dalej, i tak dalej. Możecie, zobaczcie, dołącz jako moderator, jako community leader, jako content creator, o proszę bardzo, zobaczcie, educate wider, tak, jak to używać tego wszystkiego. Można, zobaczcie, zostać ambasadorem Kadeny. Ja oczywiście nie mam zamiaru ambasadorem Kadeny z, zostawać. E, teraz tak, tu właściwie już wszystko mam, społeczność, to wszystko już pozamykamy, bo to jest nam niepotrzebne. Wracając na stronę Kadeny, można się zapisać do newslettera i do, yy, otrzymywać aktualizacje. Nie wchodziłem jeszcze na CoinGecko, ale mam, mam jeszcze parę informacji o portfelach, zanim na CoinGecko. Kadena. Otworzyłem sobie, nie przygotowałem. Jeśli chodzi o Kadenę, w tej chwili, zanim przejdziemy do tych portfeli, jeden przecinek siedemdziesiąt sześć w tym momencie, tak jak, jak było sto osiemdziesiąt cztery miliony w obiegu, miliard maksymalnie. A T H dwadzieścia siedem sześćdziesiąt cztery, najniższa cena w marcu dwa dwadzieścia, czyli krach, wiadomo jaki, sześć centów, ale wcześniej, wcześniej, czyli był krach, był krach, wiadomo, dwa dwadzieścia to gdzieś tu będzie tak, o tu, nie, wcześniej? Marzec, a tu gdzieś będzie, tu będzie marzec dwa dwadzieścia, to sześć centów. Był spadek, nie moglibyśmy sobie tu Zaznaczyć i tu będzie widać ten spadek, nie? Marzec, tak? siedem, sześć centów można było kupić. Wcześniej startowało. Z informacji, także jeśli chodzi o kursie, sto trzydzieste miejsce w market capie, od A T H spadek o dziewięćdziesiąt trzy i siedem procent, siedem miesięcy temu A T H. Jeśli chodzi o rynki, to jest dostępna na KuCoinie, na Binance jest, na Gate kropka i o, na Hotbicie, na Hotbicie nie ma na crypto kropka com Kadeny, z tego co widzę, nie ma na Coinbase'ie. Także to są takie, gdzie tam jeszcze? No właściwie niespecjalnie gdzieś więcej, więc to są takie dwa crypto kropka com, Coinbase. Na F T X-ie też chyba nie ma, nie ma, nie widzę, także to są takie giełdy, pod które można ewentualnie grać pod wydarzenia. E, słuchajcie tak, jeśli chodzi o portfele, e, to są zarówno portfele przeglądarkowe, to jest Chainweaver i X-Wallet, e, dodatkowo portfel mobilny Zelcore, e, a dodatkowo portfel desktopowy to jest też Chainweaver, zarówno na, na Linuxa, jak na Windowsa, i Zelcore, czyli występuje w jednej i w drugiej tej, i oczywiście portfel sprzętowy Ledger wspiera Kadenę. Kadena jest wspierana przez Ledgera. E, kryptowaluta posiada własny Explorer. No jak oczywiście każda kryptowaluta Layer jeden to jest eksplorator bloków. Można sobie tutaj wszystko przejrzeć. Tak, zobaczcie, są różne łańcuchy. Tak wygląda ten eksplorator. Co tu z czym i tak dalej powiązane. Co ciekawe, są bridge. Są bridge. E, to jest przy użyciu Kadena Transfer Tool. Można sobie transferować tak cross-chainowo pomiędzy różnymi blockchainami, relay chainowymi i tak dalej. Jest coś takiego, co się nazywa marmolatka, czyli Marmalade Art. To jest marketplace N F T-ków, na którym można tworzyć N F T-ki na Kadenie, tylko musi się to jeszcze odpalić. A także jest giełda zdecentralizowana, czyli Kadex Swap. To jest też giełda zdecentralizowana, która działa na Kadenie. Więc można sobie podłączyć portfel, tak, co mamy, zobaczcie, X-Wallet, Zelcore i Chainweaver. Te trzy portfele można sobie podłączyć i tak wygląda Kadex Swap prosty, a ja wam tego nie pokazuję, przepraszam. Tak wygląda Kadex Swap, czyli tak jak mówiłem, podłączamy portfel, jeden z tych trzech, portfel musimy pobrać, nie będę testował teraz portfela. Marmolatka, coś mi się nie chce wczytywać, Marmalade Art, a nie, już się wczytało, zobaczcie. No i generalnie można sobie tutaj mintować N F T-ki, tak, ale to jeszcze jest chyba nie gotowe, tak, na razie jest to, z tego co widzę, to są tutaj prace trwają, tak. Prace trwają nad tym. Jest dodatkowo, jest dodatkowo ten, jak to się nazywa, Launchpad na Kadenie, projektów, które będą chciały się uruchamiać, czyli Hypersend kropka i o. To jest aplikacja, oczywiście, zobaczcie, można tutaj działać, uruchamiać tego typu rzeczy. Hypersend jest, jest napędzany K D A, a także tokenem Hype. I co ciekawe, słuchajcie, dodatkowo jest także sklep z różnego rodzaju gadżetami, gadżetami, czyli Swag Kadena kropka i o. Też się słabo to wczytuje.
Eee, no i zasadniczo chyba z danych infor-, o informacji o projekcie to jest tyle. Coś ten sklep się słabo wczytuje. Eee, zobaczcie, można sobie kupić tutaj ten termosik, można kupić sobie naklejki. pięć osiemdziesiąt trzy za naklejkę, no to tak trochę słabo. Eee, tu jest torba organiczna i dodatkowo unisex koszulka. Jak jest to wszystkiego, to jest do niczego, ale mają swoje, mają swoje te. Jeśli chodzi o Kadenę, e, twórcą Kadeny jest Will Martino. E, to jest pan, który założyciel, był założycielem Kadeny. Wcześniejsze doświadczenie oczywiście, zobaczcie, w J P Morgan Chase and Company, czyli doświadczenie finansowe ma. Dodatkowo zobaczcie Senior Science Advisor, czyli starszy doradca naukowy w S E C U. Także też doświadczenie dodatkowo na Uniwersytecie Yale. Zobaczcie, pracował jako badacz. E, uczył się, studiował na Uniwersytecie Yale, także pan doświadczenie ma. E, no to jest spoko. Teraz tak, e, to jest dyrektor, teraz mamy jeszcze co-foundera i C E O projektu Stuart Popejoy. E, to jest oczywiście, zobaczcie, też w J P Morgan w, w oddziale nowych produktów, w Prime Securities jako szef algorytmicznego tradingu i tak dalej, i tak dalej. Czy jakieś też doświadczenie. E, U C L A, tak, czyli w Berkeley w Kalifornii. E, no i mamy jeszcze advisora, kolejną osobę z zespołu, czyli, czyli pa, nie panią Izabelę Kozakiewicz, tylko ten pan mi się nie odpalił, nie wiem dlaczego. Z jakiegoś powodu, z jakiegoś powodu, czekajcie, zaraz sobie wpiszę. Pan się nazywa Stuart Haber. Nie wiem, dlaczego mi się to nie odpala, poszukajmy go. Stuart Haber, kryptografer, to jest chyba ten pan. Eee, o, proszę bardzo. To źle skopiowałem link. Czy on jest tutaj w Kadenie? Tak, jest członek Rady Doradczej, tak to nazwijmy. To są trzy osoby, które stoją. No doświadczenie panowie mają dosyć, dosyć ciekawe. Ja zobaczę tylko, czy jest tutaj about. Może tutaj będzie zespół szerzej pokazany. Nasi założyciele, oczywiście nasi doradcy tutaj. I zobaczcie, to jest cały zespół, nie będziemy przeglądać tych osób. Eee, czym się zajmują, tak, Smart Contract Language, Emily Fillmore, są LinkedIny, wszystko jest. Nie wiem, po co są te linki, do czego, chyba tylko z powiązania z zespołem, gdzie mieli doświadczenie w Disney, także i tak dalej. Właściwie to by było chyba na tyle. E, tak jak mówiłem, e, patrząc z, z punktu widzenia spekulacyjnego, Kadena mocno spadła, jak wszystko na rynku krypto, więc e, na razie działają chłopaki, dosyć są aktywni, więc można sobie tutaj, doświadczenie mają. No zastanawiam mnie, jak wychodzi. Ja powiem szczerze, nie używam Kadeny i Kadeny nie posiadam, ale potestuję sobie, pobawię się. E, no i zobaczymy, jak będzie im wychodzi, wychodziło to skalowanie, połączenie Proof of Work z D A G-iem, bo do tej pory D A G miały generalnie problem z zachowaniem konsensusu, wszelkiego rodzaju te eksperymenty z tymi grafami i tak dalej. No ale wygląda na to, że Kadena do tego zapięła jeszcze Proof of Work i takie połączenie może ewentualnie działać, to tak jak połączenie Proof of Work i masternodów.
Tyle właściwie, jeśli chodzi o ten projekt. Wszystkie, wydaje mi się, że podstawowe informacje przedstawiłem. Takie pytanie na sam koniec, na czym projekt chce zarabiać? No na tym, że będą na jego infrastrukturze. Oni budują infrastrukturę, jak zresztą każdy praktycznie. I na bazie tej infrastruktury będą budowały się projekty, które, które będą tutaj używały tej infrastruktury i dzięki temu będzie ten ekosystem zarabiał. Także generalnie na tym to polega. Token jest typowy do opłat transakcyjnych. Tyle właściwie. No i na podsumowując, dajcie znać, co Wam się, co Wy myślicie o tym projekcie, czy jesteście w projekcie Kadena, czy działaliście w tym projekcie, czy używacie może w jakimś stopniu. Spekulacyjnie, właściwie tak stuprocentowo spekulacyjnie można ewentualnie czekać na jakieś wejście, na przykład na Coinbase albo na coś innego. No i co? Żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało, wbijcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku z serii Mike's Lab. Zapraszam. Cześć.